Kto wstępował do MO i ZOMO? Funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej i ZOMO pochodzili głównie z klasy robotniczo-chłopskiej. Ich rekrutacja nie opierała się na kwalifikacjach zawodowych, lecz na politycznej lojalności, gotowości do podporządkowania się hierarchii oraz dyspozycyjności wobec przełożonych. Dla wielu młodych ludzi z małych miejscowości praca w MO lub ZOMO oznaczała szansę na stabilne życie, awans społeczny i przywileje. Praca ta niosła za sobą konkretne korzyści: wyższe zarobki niż przeciętne pensje w przemyśle, dostęp do mieszkań służbowych, lepsze zaopatrzenie oraz szybsze ścieżki awansu. W zamian oczekiwano bezwzględnej lojalności wobec partii, wykonywania rozkazów bez zadawania pytań i gotowości do użycia przemocy. Wielu funkcjonariuszy, zwłaszcza ZOMO, nie miało oporów przed brutalnym traktowaniem protestujących. Traktowali to jako część służbowego obowiązku. Brutalność była nie tylko akceptowana, ale wręcz premiowana przez przełożonych.
Barykady ze śmietników i kamienie jako argumenty w dyskusji o związkowym pluralizmie, o tym, co i jak dalej w Polsce. Ciekawe, kogo taki program ma przekonać? Odkładamy te zdjęcia do naszego archiwum na półce opatrzonej hasłem Polska uliczne zamieszki. Mamy nadzieję już tego działu nie uzupełniać.